Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Trener Dawid Szulczek, Ruch Chorzów rozpoczyna okres przygotowawczy do sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. No i trenerze, jak minął ten, ten pierwszy trening, bo godzina z okładem, ładna pogoda, uśmiechy, więc chyba się chciało pracować.
Na początku mieliśmy trochę przedstawienia, bo przedstawialiśmy nowych członków sztabu i e, nowych zawodników, a trochę się w ostatnim czasie wydarzyło. E, później przeszliśmy na taką część prewencyjną e, na wiatę. E, no i zaczęliśmy trening, gdzie grupa zawodników e, testowanych plus, plus nas, nasza młodzież e, z Akademii, z drużyny rezerw e, trenowała jeszcze kilka minut dłużej. E, natomiast no, taki trening wprowadzający dzień przed e, testami wydolnościowymi, e, tylko po to, żeby poczuć boisko. Jutro dzielimy się na dwie grupy. Jedna grupa ma, ma trening, druga ma testy wydolności. E, no i od czwartku ruszamy już z taką e, stricte pracą pod kątem nowego sezonu, mając już na uwadze to, e, że przebadaliśmy zawodników. Jutro też mamy badania e, krwi i inne dodatkowe, e, więc chcemy tak kompleksowo do tego początku podejść, tak jak to e, robi się zazwyczaj.
Trzy nowe twarze, jeśli chodzi o kadrę zawodniczą już zakontraktowane, czyli Tomasz Bała, Aleksander Komor i Shuma Nagamatsu. No to już jest nawet duży postęp względem tego, co, co było rok temu. To jest chyba ważne, żeby już zaczynać coś tam mając w tym portfelu.
Wszyscy zawodnicy na bardzo wysokim poziomie mają cechy wolicjonalne, duża chęć rozwoju indywidualnego i chęć udowodnienia czegoś, bo Alek Komor, Shuma Nagamatsu trafiają do nas z Ekstraklasy, gdzie w ostatnim sezonie nie udało mi się odegrać dużej roli. Na pewno jest duża, duża chęć udowodnienia i takiego spełniania się u nas. Myślę, że będą mieli ku temu dużo okazji. Natomiast Tomek Bała to zawodnik, który strzelał bardzo dużo bramek, szczególnie po wejściu z ławki, i ten współczynnik gola na minutę ma bardzo dobry, porównywalny, nawet trochę lepszy od naszych napastników, więc dużo sobie obiecujemy po tej trójce. Na pewno są to zawodnicy, co do, co do których mamy przeczucie, że albo będą ważną częścią pierwszej jedenastki, albo praktycznie w każdym meczu będą wchodzić i dawać jakość w drugiej połowie.
Też trener powiedział o nowych twarzach w sztabie. Mirosław Kuczera zajmuje to miejsce zwolnione przez Radosława Hołubca na stanowisku trenera bramkarzy. Jest trener Tomasz Olszewski, który będzie odpowiadał za przygotowanie motoryczne. Osoby na takim stanowisku no, od dłuższego czasu nie mieliśmy też, na ile Jak bardzo trener jest zadowolony, że te osoby dołączyły do sztabu, podpisały kontrakty z Ruchem?
Jestem bardzo zadowolony, są to e, bardzo fachowi trenerzy. Jeśli chodzi o trenera Kuczerę, sześć lat w Polonii Bytom, dwa awanse, więc to samo mówi za siebie od trzeciej ligi do, do pierwszej. E, trener, który w ostatnim sezonie e, pracował z Akselem Cholewińskim, zawodnik, który bardzo się rozwinął i był naj, praktycznie najlepszym bramkarzem w, na poziomie drugiej ligi, e, więc e, dobra reklama. Jeśli chodzi o mm, trenera Olszewskiego, miałem okazję z trenerem Olszewskim współpracować trzy sezony na poziomie ekstraklasy. E, duży etos pracy, ogromna wiedza, nie tylko z zakresu przygotowania siłowego i kondycyjnego, jeśli chodzi o piłkę nożną, ale również innych dyscyplin. E, myślę, że taki fachowiec zdecydowanie jest w stanie nie tylko pomóc naszej drużynie, ale rozwinąć cały klub. E, no i cieszy mnie to bardzo, bo przez ostatnie miesiące na tym, na tej pozycji był wakat, e, a teraz wchodzi fachowiec najwyższej półki, także uważam, że idzie to w dobrą stronę.
Dzisiaj sporo twarzy też z centrum szkolenia, kilku zawodników z roczników powiedzmy dwa osiem, dwa sześć i też trenerzy, więc trochę tego akcentu naszej akademii, naszego centrum szkolenia też tutaj na tych pierwszych zajęciach letnich było.
Tak, chcemy zacieśnić więzi z naszą akademią, chcemy lepiej wdrażać zawodników z akademii, więc dzisiaj dwóch trenerów, Sławomir Jarczyk i Kuba Brzozowski, ale jeszcze też będą się pojawiać trenerzy Mateusz Michalik i Albert Michalik. Chcemy, żeby z każdego rocznika U siedemnaście, U dziewiętnaście, z drużyny rezerw, z U K S-u, żebyśmy mieli taki przegląd wojska, żeby też tych zawodników znać, kto ma jaką sytuację w rodzinie, w domu, w szkole, bo myślę, że pod kątem takiego mentalnego podejścia to, to musimy o nich bardzo zadbać, żeby było im po prostu łatwiej wejść do drużyny. Natomiast co do umiejętności już takich piłkarskich, muszą się obronić na, na boisku. My na pewno postaramy się jeszcze lepiej zadbać o nich, żebyśmy mogli też jakiegoś wychowanka, wychowanka ruchu oglądać na boiskach, chociażby na, na meczach na Stadionie Śląskim, a nie, nie tylko, żeby oglądać ich w drużynie rezerw.
No dzisiaj też trochę nieobecnych, bez Somy Nowotnego, Daniel Szczepan rehabilitacja, Patryk Sikora to akurat duży, duży pozytyw, nasz, nasz kapitan już dzisiaj brał udział w rozgrzewce, to jasny sygnał, że wraca do zdrowia. Też na tej liście nieobecnych Filip Lachendro, no co tutaj można powiedzieć?
Cała ta grupa miała urazy jeszcze pod koniec zeszłej rundy. Filip Lachendro wraca do zdrowia. W najbliższych tygodniach powinien się pojawić. Były to rzeczy w ogóle niezwiązane z piłką nożną, ale wszystko się udało, zabieg się udał, także liczymy na to, że Filip w przyszłym sezonie zadebiutuje w barwach ruchu. Co do Patryka Sikory, dość sprawnie, szybko, jak na ten typ urazu Patryk wraca do zdrowia, więc jesteśmy pełni nadziei, że już w tym kolejnym sezonie będzie mu dane zagrać z erką na piersi. Jeśli chodzi o kontuzję Szczepana, jest to kwestia jeszcze kilku dni. Myślę, że maksymalnie dwa tygodnie, ale liczę na to, że już w przyszłym tygodniu będzie się pojawiać na boisku.
I wejdzie w pełne obciążenia jeszcze przed obozem. Nie wiem, czy zagra w sparingu z Wartą, ale już na obozie i po, po tych obciążeniach obozowych, w tych sparingach, które będziemy grali po, po obozie, uważam, że powinien zagrać. Jeśli chodzi o Szymańskiego, Venturę, co prawda nie byli w stanie zrealizować wszystkich rozpisek indywidualnych względem tego, co sobie zaplanowaliśmy, ale są już na tyle zdrowi i też pracowali nad powrotem do, do pełnej dyspozycji, że dzisiaj w treningu już mogli wziąć udział. Chyba nikogo nie pominąłem z tej grupy.
No, wiemy też, że kilka dni dłuższe wolne otrzymał Soma Nowotny, a za Martina Turka trzymamy kciuki w Euro U dwadzieścia jeden. Bardzo przyzwoite wydaje się występy z Niemcami, choć przegrany mecz zero trzy i no i ten bezbramkowy z, z Anglią, no to też jakby serce rosło, że bramkarz Ruchu broni na takim poziomie w takiej imprezie.
Nie, zdecydowanie. Oglądałem ostatnio statystyki, to Martin jest wyróżniającym się bramkarzem, jeśli chodzi o cały turniej. Także ma dużo lepsze statystyki po tych dwóch spotkaniach niż notował tutaj w barwach Ruchu. A co do Szomy Nowotnego, sprawy prywatne, jeszcze potrzebował kilku dni, żeby, żeby je rozwiązać. No i zobaczymy, kiedy do nas wróci. Jeśli chodzi o sam turniej, no trzymam mocno kciuki, bo to też jest duża promocja dla naszego klubu, jeśli chodzi o Martina jako kapitan reprezentacji Słowenii, także no oby w tym ostatnim meczu słoneczko bardziej przyświeciło, żeby Martin bronił tak jak z Anglią, ale żeby koledzy coś w końcu strzelili.
Tak, ten ostatni mecz to dodajmy z Czechami. I trenerze, wiadomo, że kibice o to pytają, no trudno tu, nie wiem, procentowo powiedzieć, na ile ta drużyna, ta kadra ma, ma jakiś taki kształt docelowy. No wiemy, że latem no dużo, dużo pewnie będzie się działo do samego końca okienka transferowego i będziemy trzymać rękę na pulsie.
Na pewno będą jeszcze transfery, planujemy te ruchy, także zobaczymy też, będzie to uwarunkowane odejściami, jeszcze ktoś może z drużyny odejść. Są kluby, które zgłaszają się, bądź są zapytania z innych, z innych klubów o naszych zawodników. Także ta sytuacja jest rozwojowa, ale to w każdej drużynie, w każdym okienku jest podobnie. Ja się cieszę, że na pierwszym treningu mieliśmy taki skład personalny. Jestem przekonany, że na obóz już będziemy mieli kilkunastu naprawdę bardzo dobrych piłkarzy i ta jakość w pierwszej lidze będzie później widoczna.
Obóz zacznie się trzydziestego czerwca, dwa dni wcześniej, też już trener o tym wspominał, tutaj mecz pożegnania tego stadionu przy Cichej, być może tej, tej trybuny, za którą się teraz znajdujemy, może to nawet ostatnia taka rozmowa, ostatni taki kadr, no choć to będzie dopiero pierwszy, pierwszy sparring latem, no to, no to takie wydarzenie, że też no, warto na to czekać i, i warto wszystkich zachęcić, żeby kupowali bilety, bo nie wiadomo, do kiedy one się ostaną.
No, myślę, że każdy, kto wychowywał się tutaj e, przy ulicy Cichej, tutaj chodził na, me na mecze i pamięta swój pierwszy mecz, e, kiedy przyszedł kibicować Ruchowi z tego stadionu, no to na pewno duży, duża taka nostalgia, sentyment, wspomnienia, e, to wszystko pewnie gdzieś wróci. E, co do rywala, e, nawiązanie do, do tego też pierwszego spotkania, e, także dla mnie indywidualnie też jest to taki mecz e, wyjątkowy. Mm, no i myślę, że przede wszystkim jest to już fajny taki pierwszy test dla młodych zawodników, bo, bo pewnie kilku z nich dostanie szansę, a nie miał jeszcze nigdy okazji grać przy kilkutysięcznej publice, a myślę, że, myślę, że kibice Ruchu zdecydowanie spełnią te oczekiwania i zjawią się tutaj w bardzo dużej grupie.
Dzięki, trenerze.
Dzięki bardzo.